Dziś dowiesz się, jak moc słów połączona z intuicją może tworzyć i przyciągać wszystko, co sobie zamierzysz. Zostań do końca, ponieważ zrozumienie tej lekcji poprowadzi cię do znacznie bardziej obfitego życia. Nie ma nic zbyt wielkiego dla osoby, która zna moc swoich słów i podąża za wskazówkami swojej intuicji. Poprzez słowa wprawiane są w ruch niewidzialne siły, które pozwalają odbudować ciało lub przekształcić okoliczności. Dlatego tak ważne jest, aby wybierać odpowiednie słowa i starannie dobierać afirmacje, które chcemy projektować. Ta osoba wie, że wszechświat jest jej dostawcą, że istnieje podaż na każde zapotrzebowanie i że jej słowa uwalniają jej prośby. Jak mówią starożytne teksty biblijne, proście, a będzie wam dane. Musimy jednak zrobić pierwszy krok, zbliżyć się do wszechświata, a on zbliży się do nas. Wiele osób zastanawia się, jak mogą zademonstrować to, co tu wyjaśniono. Odpowiedzią jest użycie słów, a następnie nic nie robienie, dopóki nie otrzymasz ostatecznej wskazówki. Poproś wszechświat o znak, a odpowiedź może nadejść poprzez intuicję lub przeczucie. Może to być przypadkowy komentarz od kogoś lub fragment książki. Czasami odpowiedzi będą zaskakująco dokładne. Pozwól, że podam Ci przykład kobiety, która pragnęła dużej sumy pieniędzy. Powiedziała: Wszechświecie, Stwórco, otwórz mi drogę do natychmiastowego zaopatrzenia. Pozwól mi otrzymać w wielkiej obfitości wszystko, co do mnie prawnie należy. Następnie dodała: daj mi dokładną wskazówkę, daj mi znać, czy jest coś, co powinnam zrobić. Wkrótce potem przyszła jej do głowy myśl: pomóż swojej przyjaciółce. Miała przyjaciółkę z poważnymi problemami finansowymi. Nie bardzo rozumiała, jak to się ma do wskazówki, o którą prosiła, ale to zdanie wciąż powtarzało się w jej umyśle. Postanowiła więc posłuchać tej rady i pomogła przyjaciółce pieniędzmi na opłacenie czynszu za ten miesiąc. Przyjaciółka, pełna wdzięczności, powiedziała ze łzami w oczach: jesteś wspaniałą osobą i mam nadzieję, że wszechświat zapewni ci wszystko, czego pragnie twoje hojne serce. To była prawdziwa wskazówka, której potrzebowała. Zdała sobie sprawę, że aby otrzymać, najpierw trzeba dać. Wkrótce potem otrzymała dużą sumę pieniędzy w nieoczekiwany sposób. Dawanie otwiera drogę do otrzymywania i stwarza możliwości finansowe. Zawsze trzeba oddawać część tego, co się ma. Starożytnym żydowskim zwyczajem jest oddawanie dziesiątej części dochodów i faktycznie wiadomo, że Żydzi są najbogatszymi ludźmi na ziemi. To dawanie musi być czynione z miłością i radością, a powróci pomnożone. Wszechświat zapewnia, że możesz stawić czoła wszystkiemu, co stanie na twojej drodze, ale należy to robić bez strachu i oferując błogosławieństwo za wydatek.
Ta postawa umysłowa czyni osobę magnesem na pieniądze i obfitość. Słowa są tak potężne, że sprawiają, że wszystkie elementy układanki pasują do siebie, aby osiągnąć pożądany rezultat. Słowa należy wypowiadać z intencją i przekonaniem, niemal jak mantrę, przyjmując je za swoje przekonania. Ludzie często ograniczają swoje możliwości z powodu swojego ograniczonego postrzegania. Innym razem ludzie mogą bardzo dobrze rozumieć bogactwo, ale boją się podjąć działania. Wizja i działanie muszą iść w parze. Na przykład był mężczyzna, który zapytał, jak może dostać pracę. Wysyłał C V i chodził na rozmowy kwalifikacyjne bez powodzenia. Kiedy zrozumiał to, co tu wyjaśniono, poprosił Wszechświat o pracę, która naprawdę da mu satysfakcję, gdzie mógłby dać z siebie wszystko i być szczęśliwym. Zmienił swoje nastawienie, nie chciał już desperacko jakiejkolwiek pracy. Poprosił Wszechświat o pracę, w której mógłby wnosić wartość i być szczęśliwym. Wkrótce potem zaproponowano mu nie jedną, ale trzy prace. Teraz stanął przed dylematem, którą pracę wybrać i musiał udzielić odpowiedzi w bardzo krótkim czasie. Więc poprosił Wszechświat o wskazówkę lub znak. Tego samego dnia przyjaciel, który był w mieście z wizytą, zaprosił go na spotkanie, ponieważ miał być tam tylko jeden dzień. Przyjaciel podał mu adres, gdzie się zatrzymał, a kiedy tam dotarł, zobaczył szyld jednej z trzech firm, które brał pod uwagę. To był szyld, o który poprosił tego samego dnia. W tym momencie coś w nim się aktywowało i wiedział, że to jest firma, którą powinien wybrać. Często szuka się jednej rzeczy, a znajduje się inną. Intuicja jest duchowym połączeniem, które nie dostarcza wyjaśnień, po prostu wskazuje drogę. Zazwyczaj osoba otrzymuje wskazówki podczas prośby, a pomysł, który się pojawia, może wydawać się dość nieistotny. Jednak niektóre wskazówki wszechświata są tajemnicze. Na przykład mam przyjaciela, który od dawna pragnął znaleźć odpowiedniego partnera. Przeszedł przez różne związki, które go dość mocno zraniły. Był zdecydowany znaleźć osobę, w której panowałby szacunek, równowaga i miłość. Zasugerowałem mu, aby pobłogosławił swoje przeszłe związki, ponieważ pomogły mu one zrozumieć, czego naprawdę chce i potrzebuje w swoim życiu. Trudno mu było przejść przez ten proces, ponieważ wciąż odczuwał pewien ból emocjonalny po swoich poprzednich związkach. Ale gdy tylko zrozumiał znaczenie błogosławienia swoich przeszłych związków, stało się coś ciekawego. Pewnego ranka, wychodząc z domu do pracy, zdał sobie sprawę, że zostawił włączony gaz w kotle. Musiał szybko wrócić, aby go wyłączyć i uniknąć spóźnienia do pracy.
Biegł tak szybko, jak mógł, aby zdążyć na autobus, ale dotarł tuż po jego odjeździe. Teraz musiałby czekać na następny, który miał przyjechać za dwadzieścia minut. W tym momencie pojawiła się dziewczyna, która również spóźniła się do pracy. Zapytała go, czy autobus już odjechał, a on powiedział, że też go przegapił, musiał dotrzeć do swojego miejsca pracy. Oboje musieli wrócić do domu, ponieważ o czymś zapomnieli. Wydało im się to tak zbieżne, że zaczęli rozmawiać podczas oczekiwania i wymienili się numerami telefonów. Dziś są naprawdę kochającą się parą, w której panuje szacunek i uczucie. Wszechświat jest zawsze gotowy zaoferować ci ścieżkę, której pragniesz i potrzebujesz. Nie powinieneś wątpić w proces, przez który przechodzisz, ponieważ wszystko jest idealne, bez względu na to, jak zła może wydawać się twoja obecna sytuacja. Błogosław to, co masz, ponieważ jest to najlepszy sposób, aby wznieść się i iść naprzód. Kiedy błogosławisz i dekretujesz to, czego naprawdę pragniesz, zdarzają się cuda. Nienawiść i uraza tylko utrwalają twój problem, ponieważ wkładasz dużo energii w to, czego nienawidzisz i to właśnie przyciągasz do swojego życia. Pozbądź się tego, czego nie chcesz, błogosławiąc to. W Biblii, która jest największą księgą metafizyczną w historii, Jezus powiedział: nie potępiajcie, abyście nie byli potępieni. Nie osądzajcie, abyście nie byli osądzeni. Czego pragniesz dla innych, tego pragniesz również dla siebie. We wszechświecie nie ma oddzielenia, energia, którą wysyłasz do innych, emanuje z ciebie, a emanowanie z ciebie oznacza, że ty jesteś tą energią. Dlatego nie jest zaskakujące, że osoby zawistne i przeklęte mają trudności z prowadzeniem dostatniego życia, podczas gdy osoby hojne i wdzięczne są zazwyczaj najbardziej obfite. Ta lekcja opiera się na wspaniałej książce zatytułowanej Gra życia i jak w nią grać Florence Scovel Shinn. Jeśli jesteś zainteresowany, aby dowiedzieć się więcej o mocy słów i intuicji, zostaw komentarz z napisem o podążam za tym, co chcę osiągnąć. Jeśli zrozumiałeś i spodobała Ci się ta wspaniała lekcja, pamiętaj o sile i znaczeniu intencji kryjącej się za Twoimi słowami. Teraz przejdź do następnego filmu, aby kontynuować naukę, jak manifestować życie, którego pragniesz. Ale zanim to zrobisz, nie zapomnij dać polubienia, włączyć dzwonka i zasubskrybować kanał, ponieważ obiecuję Ci, że Twoje życie zmieni się w niesamowity sposób. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w życiu i do zobaczenia w następnym filmie.